Worek.
Akcja worek jeszcze.
Aplikacja?
Jaka aplikacja?
Aplikacja żabki jest?
Nie ma. A co to jest? A mogę mieć?
Tak, może.
A to będzie taniej?
Nie. czterdzieści złotych osiemdziesiąt groszy. Torbę papierową doliczyć?
Dobra.
No. To do plecaka nie zmieszczę więcej.
Czemu pan ma ustawiony telefon w moją stronę?
Nie, no mam tu na browary.
Proszę pokazać.
To jak, jak mam pokazać?
Odwróci pan telefon do mnie. Nagrywał pan?
No tu, browary.
Proszę usunąć.
No to jest na żywo.
Proszę to wyłączyć. Ja sobie nie życzę nagrywania.
No dobra, przecież nie nagrywam panią.
Rogal odpowiedź na moje pytanie wcześniejsze wpłacił jeden złoty.
Można płacić? Ile, ile jest tam?
Kasia była fajna, ale i cycki miała i w ogóle, ale też menelica co za żubra ciągnie
czterdzieści złotych osiemdziesiąt groszy.
Gdzie to?
fiata po same kule z pokrykiem, taka prawda racica zrób lajta z plaży czy idźcie na basen czy coś jebać panią
Można ten worek zapłacić?
Proszę właśnie skasować.
sklepowa.
Tutaj niżej.
No, tu.
Jest odmowa.
Dobra, to zapłacę tym, sianem. Weź ot, otwórz ten.
Co?
Weź tu otwórz. Ja nie dam rady, no ja. <clears throat> Spierdalaj z tego sklepu. No i zamknij.
Proszę usunąć nagranie.
No ja browary ten.
Ale mnie to nie obchodzi, proszę usunąć nagranie.
Dobra, to weź ten. No, resztę można po, potem prosić?
Proszę nagranie usunąć.
Dobra, stąd idę przecież, nie, nie, nie ten. Na żywo to jest.
A pan wie, że ja sobie nie życzę
No ja wiem, no przecież nie kameruję, no.
Pan będzie miał problemy.
No ja wiem, no ale no przecież nie kameruję, no takie mam mieć problemy.
Weź tego w rękę.
Jak zobaczę nagranie w sieci, to będzie miał problemy.
Nie ma problemu. Dobra. Kurwa się przysrała do chuja.
Trzymaj, weź żeby w łapę.
Czekaj, kurwa, muszę zapiąć. Kurwa.
A to będzie runda.
Będę miał problemy, kurwa, żeby ona nie miała.
Z telefon na tramwaj.
No tak, tylko. Bo ja nie mam co robić, tylko kurwa.
Ty, ale to jak będziemy w tramwaju, to wyłącz, kurwa.
Nie. Ja mam wyjebane. Ja nikogo, jakbym kurwa chciał nagrać, to bym się spytał, czy kurwa mogę użyć jej wizerunku.
No nie, że kurwa pierdoli, że ja nagrywam. Kurwa, browary nagrywałem, kurwa, a tam mi tu pierdoli, że ja nagrywam. Jeszcze miała machę na mordzie, kurwa. Tempa dzida, kurwa.
I pływał ten.